Ty kompletnie nie możesz się z nią widywać. Jakby oficjalnie.
Wiesz co, teoretycznie nie możemy się widywać.
To chujnia w ogóle, to już jest kurestwo, no. To jest już dla mnie to już nie, tak nie powinno być.
No i dlatego jestem w takim stanie, w jakim jestem, nie?
Mhm. Mama jest mamą, okej, nie możemy być razem, ale kurwa nie wolno stawiać murów między matką a córką.
Bo wiesz,
Dostęp do siebie powinien być.
nie dość, że, wiesz, nie dość, że mąż mnie opuścił, wiesz, poroniłam dwie ciąże.
Dzięki.
Mąż mnie opuścił, poroniłam dwie ciąże, urodziłam córeczkę, wiesz, opiekowałam się nią yy, i nas rozdzielono. Tam w międzyczasie jeszcze miałam jakiegoś partnera, to mnie zostawił. No i wiesz, zostałam kompletnie z niczym, no. Teraz, teraz wszystko, co mam, to mam widzów i, i ten fame, i te występy, nic więcej nie mam. Jeszcze żyję dzięki temu, że sobie właśnie występuję w tym internecie, bo wiesz, ja zawsze miałam bardzo duże parcie na szkło, wiesz, i to jednak daje radość.
Mhm.
Jak mam zrobić taki występ, to się denerwuję, nie jestem w stanie, ale jak już robię, to wtedy taki power, nie?
Mhm.
Taka adrenalina. I właściwie to jest,
A co jakby, jakby utrzymuję przy, przy funkcjonowaniu jakimś fajnym?
yy, po prostu to, że w tym internecie występuję, to, to jakoś mnie wiesz?
Nie czujesz się samotna? Czujesz się, że, no, że, mhm, że nie jesteś sama, tak? Dobrze rozumiem mniej więcej?
Tak, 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 no.
Tak, tak. Na wszystko jest jakiś sposób, jasne. Trzeba sobie radzić, nie? Jakby nie było. Jest ciężko, nieraz nie ręce opadają jak, no...
Słuchaj, ja czasami sobie na przykład idę ulicą, jakiś tam
Bardzo boli niesprawiedliwość często gęsto, nie? Że, że musi być tak, jak, jak jest, a czujesz, że zasługujesz na więcej, na dużo dobrego, dużo więcej dobrego, a jest to ci bardzo często gęsto nie dane, zabrane wręcz.
ulicą. Słuchaj, ja mam czasami tak, że gdzieś tam jestem w mieście,
Hejka.
coś tam nie układa się dobrze, załamana jestem zupełnie. Patrzę się, dzwoni telefon, nie? A ja tak, wiesz, co na dwadzieścia numerów to odbieram trzy najwyżej, nie?
Mhm.
Bo wiesz, dużo też hejterów dzwoni i tak dalej. No ale stwierdzam, dobra, odbiorę, nie? Odbieram. No i tam jakiś młody głosik, jakaś tam dziewczyna.
Ja, i e, za takie pomówienia poziomka wypierdalasz. Jeszcze raz, takie rzeczy e, pomówicie bzdurami i e, wpisami dla beki. Jesteście popierdoleni za kłamstwo, odpowiecie na pewno prawnie również. Te posty też już są e, przez policję i dojdzie, kto takie bzdury wypisywał. Nie
Dobra, nie, nie denerwuj się. Słuchaj, no i mówiłam o tym, że mówiłam o tym, że czasami tak mi jest bardzo smutno, wiesz, yy, i nie odbieram tych telefonów, bo też się boję, co tam ktoś powie, no ale odbieram.
Nie, to jest ważne, co oni zrobili. No.
No i tam jakiś młody głosik, jakaś dziewczyna, chłopak.
Mhm.
Pani Elu, kocham panią. O, dziękuję.
Nie od razu lepszy dzień, nie? Mhm. Robi robotę.
Dziękuję, bardzo mnie pani wspiera, dziękuję, że pani występuje i, i jakieś tam, wiesz, rzeczy.
Naprawdę.
I od razu ten, stokrotki kwitną po prostu. Także warto, warto te, odbierać te telefony. No bo czasami ludzie dzwonią, dokuczają, jakieś są żarty, ale jak ktoś zadzwoni i tak chce przekazać takie miłe słowa na żywo, to naprawdę bardzo dużo daje, nie? To by się też to zdarza?
Są miłe i niemiłe, ale tak, ale jest to bardzo miłe, że ktoś się cieszy. Boże, zadzwoniłem się, wow, to ty? Jest to bardzo miłe, mm, że ktoś, nie wiem, docenia to, co robisz, docenia w ogóle to, kim jesteś.
Już ludzie tak emocji okazują, mówią, nie wierzę, nie sądziłam, że pani odbierze, nie sądziłam, że pani odbierze i tam, wiesz, zapłakani, nie?
Często gęsto większą niż łaska.
I wtedy mi w ogóle cały smutek przechodzi po prostu.
W ten sposób sobie człowiek radzi jakby z samotnością też, nie? Jakąś taką, nawet e, wymuszoną wręcz, na którą się nie godzimy, a jednak nie mamy wpływu. Mm, choćbyśmy nie wiem, jak bardzo chcieli, to no nie możemy na dany moment, nie? Tego zmienić.
Więc e, szukamy jakby mm, pocieszenia e, nawet i w obcych ludziach w sumie de facto. Ale, ale to cieszy, nie?
Tak.
Że, że nawet, nie wiem, nie wiem, ten mnie nie kochał, tam mnie nie kochał, ale kurwa widzowie mnie kochają, nie? I czujesz się kochana. Nieważne, czy to jest facet, mąż, czy pan, ale to jest osoba, nie?
Bo ja mam, wiesz, coś takiego jakby jednak mimo wszystko ktoś nade mną czuwał, jakiś anioł stróż, czy nie wiem, cokolwiek.
Mhm.